Siemanko, witajcie na kanale Rybka w Wodzie. Przyszedł czas na aktualizację mojego zbiornika 54-litrowego. Dawno już się do tego zbierałem i nie mogłem się zebrać, tak więc dzisiaj jakby przyszedł na to czas. A jako że jestem na urlopie, tak więc mam na to chwilę, żeby nagrać taki film. A więc pierwszy temat, jaki chciałem poruszyć, to jest oświetlenie. Wleciała tutaj lampka Diversa LED Expert Color. Dostałem od znajomego, który postanowił zlikwidować swoje akwarium, tak więc dostałem ją za friko. Z tego co czytałem na stronie producenta o tej lampce, on jakby nie zaleca używanie jej jako jedyne oświetlenie, a bardziej doświetlenie akwarium. Ale ja sobie ją wrzuciłem na razie samą, ona ma 13 W, tak więc zobaczymy, co się będzie działo. Drugą sprawą taką, którą też bym chciał poruszyć, to jest mój trawniczek. Troszeczkę się ruszyło, Echinodorus poszedł mocno w górę, ale też jeszcze nie jest tak, jakbym to sobie wymarzył. Niestety Eleocharis rośnie kiepsko, ale to prawdopodobnie to było do przewidzenia. Ta roślinka potrzebuje o wiele silniejszego oświetlenia niż się u mnie. No ale z tego względu, że u mnie musi być pokrywa, bo jestem szczęśliwym posiadaczem dwójki dzieci, tak więc jakby no nie mogę zostawić akwarium odkrytego. Przyciąłem tutaj tą kryptokorynę. Tutaj Wam szczypczykami pokażę. Mocno ją ściąłem, bo ona już zaczęła się dość mocno obrastać. Tutaj nie będziecie pewnie tego widzieli na filmie, ale tutaj się już tworzą kolejne takie jakby rozłąki tej rośliny od tej idącej. Tak samo od tej tutaj ona też zostanie w najbliższym czasie ścięta, chociaż mimo jest bardzo ładna, ale tutaj już się zaczynał nurzaniec wplątywać, tak więc muszę to uporządkować. Przed wyjazdem na wakacje Wyparzyłem korzenie. Ten i ten. Te dwa, bo zarosły mocno glonami, tak więc wyparzyłem je dość intensywnie i wymoczyłem. No i na razie jakby jest święty spokój. Następną rzeczą jeszcze, o której chciałem powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o obsadę, to na razie jest bieda. Musiałem pokasować większe ryby. Wziąłem, pooddawałem znajomemu. Zostawiłem sobie tutaj tylko tego gubiczka dużego, samca. Samicę musiałem oddać, bo była dość mocno agresywna w stosunku do krewetek i tak wychodziło, że ona mi po prostu atakowała samice noszące jajka. Te, które nie miały jajek, zostawała w pokoju, a te, które nosiły jajka, po prostu je nadmiernie atakowała. Drugą sprawą jeszcze jest, dlaczego postanowiłem pozbyć się dużych ryb, to jest narybek Rasbory Galaxy. Sytuacja wyglądała tak, że już miałem kończyć przygodę z tym gatunkiem, bo z 12 ryb, które miałem, zostały mi tylko 3 sztuki. Znowu zaczęły mi chorować, już miałem pół roku świętego spokoju. Tam padły mi 3 czy 4 sztuki, reszta miała się dobrze. No i zaczęło się od nowa. I już miałem sobie to wszystko darować, miałem sobie zostawić w spokoju ten gatunek. Chciałem sobie coś innego zakupić, no ale ku mojemu zdziwieniu zaczął pokazywać się właśnie, zaczęły się wylęgać małe. No i udało mi się odłowić 5 sztuk tego narybku. Wrzuciłem je do kotnika, co widzieliście na shortach, które zamieszczałem na kanale. No i przed wyjazdem na wakacje musiałem je z powrotem tutaj wrzucić, bo tutaj jakby jest lepsza filtracja. Zainstalowałem karmnik taki automatyczny, no i pomyślałem sobie, że jednak tutaj w tym akwarium będą miały one większą szansę na przeżycie. No i z 5 sztuk zostały 4. Już sobie pływają, ja już ich nie będę odławiał. Już są takie w miarę większe. Mam nadzieję, że to będziecie widzieć. One się tutaj gdzieś w środku. Tutaj jest jedna sztuka, tutaj jest druga sztuka.
Tam jeszcze są gdzieś pływają. Jedna pływa tutaj przy tym korzeniu z mchem. Pływa, został jej odgryziony ogon, ale to już jakby to było w kotniku. Tak więc taki jeden jest taki okaz niekompletny, można powiedzieć. No ale dobra, niech sobie pływa. Miałem właśnie, już tak jak wcześniej wspomniałem, kończyć z tym gatunkiem, ale pojawiły się młode. Jest ich 4 sztuki. Tak więc na razie już są u mnie 3 czy 4 tygodnie, tak więc nic się z nimi nie dzieje. To je zostawię, może mi się uda po prostu odnowić stado. Otoski żyją. Tutaj one, zauważyłem, że im jest bardziej przyciemnione światło, tym one są aktywniejsze w dzień. Tutaj takie bardziej dwie sztuki są mocniej aktywniejsze, gdzie one się pokazują, ale przy ostatnim sprzątaniu było ich tyle, ile ich zakupiłem. Czyli strat w otoskach nie ma. Jedynym problemem właśnie pojawił się znowu problem z tymi razborkami moimi. Ale na razie póki co zostawiam to jak jest. Co do jeszcze powrócę do oświetlenia. Mam nadzieję, że mi troszeczkę ono pomoże. Ja jeszcze mam tutaj LEDy tuby od Aquaela, te zwykłe, ale jak je załączyłem na biało, to jest 10-watowa tuba, to zaczęły mi się znowu pojawiać glony. I tym razem glony są to zielenice punktowe i pojawiły mi się na mojej Ludwidzie. Tak więc postanowiłem dać szansę tej lampie od Diversa. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. A tak to większych problemów z akwarium nie ma. Przez 6 dni, które byłem na wakacjach, światło było cały czas zgaszone. No i te nitki, które mnie tutaj strasznie mordowały, po prostu część z nich zanikła, została tam jakieś drobne ogniska są jeszcze. Mam nadzieję, że się one po prostu jakby nie odnowią. No ale czas pokaże, zobaczymy. Zobaczymy, czy ta lampa mi w tym wszystkim pomoże. Jeżeli nie, to wrócę do poprzedniej konfiguracji. Albo zamontuję jedną i tą będę miał jako taki dodatek. Będę ją włączał powiedzmy na 5 godzin dziennie jako doświetlenie.
Ta lampa ogólnie daje takie dziwne światło. Ja na początku nie mogłem się do tego przyzwyczaić, strasznie mnie raziła w oczy, ale już po chwili dobrze jest. Fajnie one podkreśla właśnie barwę krewetek. Mocno się one rzucają w oczy, tak więc super to wygląda. Jest ich mnóstwo, one są wszędzie. I tak jakby ta lampa podkreśla ich obecność tutaj. Je fajnie, doskonale widać, one się tak jakby aż świecą normalnie, ten ich czerwony kolor. No i to by było na dzisiaj na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz i zalajkujcie ten filmik. Powodzonka, trzymajcie się, na razie.